Nazywam się Mariusz Czapliński, mam pięćdziesiąt pięć lat, trójkę dzieci, dwóch wnuków i od zawsze byłem bardzo aktywny fizycznie. A od paru lat propaguję zdrowy tryb życia.
Oczywiście nie jestem żadnym fanatykiem, sporo biegam, uprawiam mnóstwo innych sportów, a wszystko to robię po to, by żyć jak najdłużej i trzymać się znakomicie w dobrej formie. A swoją przygodę z antygrypinem rozpocząłem dwa lata temu.
Gdy wybraliśmy się na zimowe ferie na Zanzibar. Tam dotarła do nas informacja o tym, że do Europy dotarł nowy wirus, jak się okazało później koronawirus. Była to motywacja do tego, by wymyślić coś, co wzmocni mój organizm, jak i rodziny, przyjaciół. Próbowałem wielu naturalnych specyfików, aż w końcu wpadłem na pomysł połączenia większości w nich w całość. I tak w wolnoobrotowej, wolnoobrotowym sokowniku wycisnąłem sok z kurkumy, imbiru, czosnku, dodałem cytryny i miodu, a dla podkreślenia i wyciągnięcia z kurkumy, kurkuminy pieprzu. Od dawna w swojej diecie również stosowałem oliwę z kapsaicyną, którą jak wiemy jest lekiem, można powiedzieć, na długowieczność i jednocześnie zapobiega nowotworom, więc jak można było tego nie dodać. Jakim wielkim zaskoczeniem, a jednocześnie potwierdzeniem działania antygrypinu był fakt, kiedy to żona w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zachorowała na COVID. Ona nie piła antygrypinu, a ja wraz z dziećmi piłem go regularnie już od dłuższego czasu, codziennie. I mimo tego, że razem przez cały okres jej choroby mieszkaliśmy w jednym domu, nawet spaliśmy w jednym łóżku, ja ani dzieci nie zachorowaliśmy.
I tak przez cały pierwszy rok, który był dla mnie mimo pandemii bardzo aktywny.
dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok.
Przebiegłem trzy tysiące kilometrów, nie doznałem żadnej infekcji, przeziębienia czy grypy. Także wydaje się, że naturalny antygrypin, który stosuję, działa.
Pocztą pantoflową rozeszła się informacja o moim antygrypinie, który zawiera tylko certyfikowane bioprodukty. Coraz więcej ludzi zaczęło się do mnie zwracać o antygrypin. W związku z powyższym podjąłem decyzję o przebadaniu go laboratoryjnie, a od lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku jest on już dostępny na stronie. Zapraszam, mam nadzieję, że pomoże każdemu.